Posłuchaj fragmentów najciekawszych książek wydawnictwa Prószyński Media.
Wydawnictwo Prószyński Media przedstawia Dagmara Andryka, As. Czyta Paulina Holtz. Część pierwsza. Rozdział pierwszy. Warszawa, grudzień 2018. To musi być jakieś nieporozumienie. Anna Maria Kier nerwowo cisnęła łyżką w talerz, rozpryskując ciemnoczerwone krople po białym obrusie. Odsunęła naczynie i schowała twarz w dłoniach. Kochanie, wylewasz barszczyk. Janusz zareagował z taką pretensją w głosie, że miała ochotę chlusnąć całą zawartością talerza na środek tego pięknie zastawionego stołu z 12 potrawami, których i tak przecież nie zjedzą. Oddychała przez nos i zaczęła liczyć w myślach, żeby jak najszybciej się uspokoić. Janusz, jej eks-mąż, lubił rozmawiać właściwie tylko o dwóch rzeczach w życiu: o książkach i o jedzeniu. Czasem też o synu, ale nigdy z takim entuzjazmem jak o barszczyku i pasztecikach. Barszczyk, srarszczyk, pomyślała i to określenie ją rozśmieszyło. Podniosła głowę i uśmiechnęła się do syna. Udawała, że nie widzi jego łysej głowy, wychudzonych policzków i zapadniętej klatki piersiowej. Tristan nigdy nie był typem sportowca. Podobnie jak ojciec nad aktywność fizyczną przedkładał książki. Ale teraz, po kolejnej chemii, wyglądał już naprawdę źle. Zdiagnozowanego przed kilkoma miesiącami guza mózgu, usytuowanego w trudno operacyjnym miejscu, można było wykończyć tylko chemią. Anna miała jednak wrażenie, że ten skurczybyk trzyma się zdecydowanie lepiej niż wycieńczony syn. Profesor kazał czekać, ale to nie było takie proste. Czekanie, cierpliwość. Ona uwielbiała działać. Niełatwo jej było bezczynnie czekać na rozwój wydarzeń. Nie umiała siedzieć z założonymi rękami. Tristan, synku, zwróciła się do chłopaka, który wycierał serwetką zabarwione barszczem kąciki ust. Zjadł tylko dwie łyżki i wyraźnie miał dosyć. Dobrze się czujesz? Tak, w porządku, odpowiedział cicho, uciekając wzrokiem. Drżącą ręką odłożył zmiętą serwetkę. Wciąż myślę o dziadku, westchnęła Anna. Janusz w tym czasie nakładał sobie dużą porcję karpia w galarecie. Nie zaproponował go nikomu, bo jego rodzina nie cierpiała tego rodzaju potraw. Uśmiechał się nad talerzem. No tak, ja też. Tristan niezauważalnie wzruszył ramionami. Wigilia w areszcie to z pewnością nic miłego. Synek, a ty wiedziałeś, że dziadek udaje? Anna spojrzała na chłopaka wyczekująco. Nie, ale sądziłem, że nie jest w takim tragicznym stanie, jak wszyscy mówili, tylko że my nie rozmawialiśmy ze sobą zbyt dużo, a jemu to pewnie odpowiadało. Mrukliwy jesteś, to dobrze, naśladował głos dziadka.
Anutku, nie możesz tak we wszystko wierzyć, przecież masz swój rozum, odezwał się Janusz i przełknął głośno spory kawałek ryby. Ja też uważam, że to jest jakieś horrendalne nieporozumienie. Mój teść nie jest mafiozem, co sugerują te prymitywne durnie. Jak zwykle pocieszał i uspokajał Annę. Ty najlepiej znasz swojego ojca. Czy uważasz, że taki spokojny staruszek może być jakimś, pożal się Boże, hersztem? Janusz mówił coraz wolniej, by wzmocnić zawarte w pytaniu nienaturalne oburzenie. Na koniec wbił wzrok w byłą żonę. Ona na to zacisnęła usta. Jeszcze miesiąc temu gorliwie by zaprzeczała, ale dziś była ostrożniejsza w formułowaniu swojego zdania. A nawet więcej. Miała ochotę wyznać, że mimo wewnętrznych oporów trudno jej uwierzyć w niewinność prokuratora Tadeusza Księżopolskiego, jej ojca. Odchyliła się na krześle i przymknęła oczy. Znowu wróciły do niej obrazy z tamtego ciemnego listopadowego wieczoru, kiedy to jej chorego ojca, skutego kajdankami jak bandytę, wyciągnięto z ekskluzywnej kliniki NeuroHelp, będącej ośrodkiem opiekuńczo-rehabilitacyjnym dla chorych na Alzheimera. Mimo chłodu wystraszony staruszek był ubrany jedynie w zielony szlafrok frotté. Otaczał go wianuszek antyterrorystów i popychał z nieadekwatną siłą. Kiedy obserwowała to upokarzające zajście, jej serce rozpadło się na tysiące małych kawałeczków. Nogi odmówiły posłuszeństwa, a zaciśnięte gardło nie przepuszczało powietrza. To pomyłka! Krzyczała bezgłośnie. Przecież jej ojciec jest schorowanym pensjonariuszem domu opieki, a nie uciekającym przed sprawiedliwością zbrodniarzem. Przecież ona, wykwalifikowana policjantka, oddana, kochająca córka, wiedziała, kim naprawdę jest ten człowiek. Znała go najlepiej. Nie może być gangsterem. Teraz jednak po zapoznaniu się z zarzutami, zeznaniami i dowodami nie była już tego taka pewna. Czasem łapała się kurczowo słów Janusza. Anutku, sfabrykowanie tych dokumentów to w obecnych czasach naprawdę nie jest kłopot. Poczekaj na wyjaśnienia, ojciec wynajął najwybitniejszego prawnika. Dopóki nie udowodnią człowiekowi winy, jest niewinny. Sama powinnaś to wiedzieć najlepiej. Jednocześnie jednak sączyły się słowa Wandy, hakerki, z którą rozwiązała ostatnio sprawę dotyczącą korporacji medycznej. Ta opinia wciąż brzmiała w jej uszach. Ludzie tak naprawdę często nie znają się nawzajem. Nawet ci mieszkający pod jednym dachem. Musisz być ostrożna. Anna zerknęła na swojego byłego męża, który nawet nie czekał na odpowiedź w kwestii jej wiary w prawdziwość postawionych ojcu zarzutów. Zajęty smakowaniem kuti cmokał, by pozbyć się maku z pomiędzy zębów. Drgnęła nerwowo. Przeszył ją dziwny lęk. Janusz wydawał się jakiś inny, jakby nieobecny. A może on też jest chory? Zastanawiała się, obserwując go przez chwilę.
Wiele lat temu rozstali się w pełnej zgodzie i zrozumieniu. Tristan po miesiącach prób opieki naprzemiennej trafił w końcu do ojca bibliotekarza, który wszystko miał zawsze gotowe na czas, w przeciwieństwie do matki policjantki. Ona nigdy nie wiedziała, czy wróci do domu w jednym kawałku i kiedy. Nigdy też nie miała w lodówce przygotowanego obiadu, nie była w stanie wygospodarować czasu na wspólne odrabianie lekcji. Choć odwiedzała syna, kiedy tylko mogła, to często o sobie myślała, że nie powinna była mieć dzieci. Jednocześnie to ona potrafiła wszystko załatwić, zorganizować, zarobić na dom. Za ostatnie zlecenie z firmy farmaceutycznej dostała bardzo dobre pieniądze, które odłożyła na leczenie Tristana. To było bezdyskusyjne, ta jej zaradność. Janusz nie miał do niej żalu ani pretensji. Starszy od niej o 18 lat potrzebował czegoś zupełnie innego, stabilizacji i ciepłej zupy. Pozostali przyjaciółmi, nie tylko ze względu na syna. On był jej doradcą, słuchaczem, przyjacielem. To jemu niemal codziennie opowiadała o tym, co robi, nad czym pracuje, jak spędza czas. To on spokojnie i mądrze doradzał jej w wielu kwestiach, mimo rozwodu i rozkładu pożycia. Był jej opoką. Ostatnio jednak jakby rzadziej dzwonił, już nie dopytywał tak szczegółowo o wszystko, a czasem miała wrażenie, że jej nie słuchał. Coś się z nim działo. Może to zmęczenie chorobą Tristana albo jego wiek. A co z prezentami? Syn przeciął te rozważania, próbował się uśmiechnąć. Byliście grzeczni? Znacząco zmarszczył czoło, co wprawiło ich w osłupienie. Lecz po chwili wybuchnęli śmiechem. Swobodnym i niemal dziecięcym, tak potrzebnym tej pokiereszowanej rodzinie. Rozdział drugi. Warszawa, grudzień 2018. Szlag, co za natręt! Czy nieodebranie telefonu nie jest wyraźnym sygnałem, że ktoś nie ma ochoty na konwersację? Przecież kończy pisać finałową scenę i nie może się wciąż rozpraszać. Zgodnie z harmonogramem ostatniego dnia grudnia stawia kropkę, po czym gotowa książka ląduje w skrzynce wydawcy. Dokładnie tak samo jak przez ostatnie 4 lata. Tymczasem telefon dzwonił już po raz trzeci. Halo! Warknęła Lukrecja. Jeśli to nie jest nic ważnego, to przyrzekam, że cię zabiję. Ugryzła się jednak w język. Nie może być taka chamska. Zerknęła w lustro. Jak tylko wyślę tekst najnowszej książki, weźmie się za siebie. Dość tego. Wciągnęła brzuch, ale to nic nie dało. Trudno ukryć 20-kilogramową nadwagę. Też się cieszę, że cię słyszę. Możesz wejść na Insta? Szczebiotliwy głos rozmówczyni oderwał jej myśli od tych przeklętych kilogramów. Kaśka, na Boga, teraz! Jęknęła. Na pewno zrobiłaś świetne fotki. Dziś stuknęło nam równo... Tadam! 500 000 followersów. To jest mega wynik. O, naprawdę? To brawo, gratuluję, będzie premia.
Lukrecja rozciągnęła grubą bluzę na piersiach. Skurczona w praniu tkanina nieprzyjemnie ją opinała, utrudniając oddech. Świetna robota, dodała weselej. Twoje książki, moje ciało i mamy bestseller, trajkotała młoda kobieta. Wyprzedziłyśmy wiesz kogo? Spytała tajemniczo. Tak, wiem, przytaknęła pisarka. Na początku wspólnej działalności 2 lata temu jej współpracowniczka, a w zasadzie dublerka, postawiła sobie za cel, by prześcignąć główną konkurentkę Lukrecji w dziedzinie literatury erotycznej. I udało się. No to kończ już ten tom. Po Sylwestrze ustalamy plan działań. Muszę wszystko dostosować do tej części wyznań. Zwiększajmy napięcie. Dobrze, już dobrze, westchnęła Lukrecja. Nie cierpiała tych wszystkich promocyjno-marketingowych akcji. Dość miała stresu związanego z premierą książki i bezustannego lęku, że kiedyś cała ta mistyfikacja się wyda i w końcu ktoś ją rozpozna. Najpierw przeczytaj książkę. Patrycja ostatnio czepiała się, że jest za grzeczna. A potem omówimy tę strategię, zażartowała, akcentując ostatnie słowo. Jej dublerka, Katarzyna Wieczorek, nadużywała go, nazywając tak każde działanie promujące książki Lukrecji. Nawet zwykłą fotkę nad Wisłą, czy choćby taką, która przedstawiała oszroniony kieliszek w knajpie. No to wszystkiego dobrego w nowym roku! Młoda kobieta puściła kąśliwą uwagę mimo uszu. Nie lubiła droczyć się ze swoją mocodawczynią. A jakie masz plany na Sylwestra? Dorzuciła od niechcenia. Prawdopodobnie znała odpowiedź. Od 2 lat nic się nie zmieniło. Lukrecja wybuchnęła szczerym śmiechem. Spojrzała na siebie. Powyciągana bluza, wygodne szare spodnie dresowe. Zerknęła na zegarek i odparła. Przez ostatnie 4 godziny tego roku będę pisać, a potem zamierzam iść spać. A ty? Idę do znajomych. Wiesz, domówka w niewielkim gronie. W sumie lepsze to niż samotne gapienie się w telewizor. Pa! Rozłączyła się, nim Lukrecja zdążyła cokolwiek odpowiedzieć. Pisarka przeciągle westchnęła i zerknęła na lodówkę. Ostatni raz. Usprawiedliwiała się w myślach i ruszyła do olbrzymiej, urządzonej na biało kuchni. Od jutra zero słodyczy, dodała, otwierając drzwi swojej mekki. Na środkowej półce stało pudełko ptasiego mleczka. Wyjęła jedną tackę, zerwała foliowe opakowanie i chwyciła 2 sztuki. Wcisnęła je do ust, po czym przymknęła oczy. Tak, teraz może dokończyć książkę. Przełknęła i sięgnęła po kolejne kawałki. Jej też się coś należy od życia, w końcu jest Sylwester. Smakując piankę, otworzyła Instagram. Mimo sylwestrowej pory na jej koncie był ogromny ruch. Ostatnie zdjęcie rzeczywiście wyszło Kaśce doskonale. Smukła dłoń w czarnej rękawiczce trzymała oszroniony kieliszek szampana, a w lustrze odbijało się półnagie, idealne ciało Looki Wood, jak myślało pół miliona fanów, a w rzeczywistości pięknej i zgrabnej Wieczorek.
Zdjęcie było opatrzone koniecznymi hashtagami. Hashtag wasze zdrowie, hashtag przed nami upojna noc, hashtag nie będę grzeczna. Jak zwykle kadr na profilu tajemniczej pisarki, bezpruderyjnej prostytutki z wyższych sfer, tajemniczej autorki, ukrywającej się pod pseudonimem Looka Wood, działał na wyobraźnię. Kilkaset serduszek i mnóstwo pikantnych komentarzy sprawiło, że Lukrecja Woźniak poczuła się naprawdę doskonale. Musiała przyznać, że ten pomysł chwycił, co realnie przekładało się na sprzedaż książek. Tak, była królową erotyków w Polsce. Sięgnęła po kolejne dwa ptasie mleczka i usiadła z powrotem przy laptopie. Czwarta część cyklu wyznań, czyli tetralogii BDSM pod tytułem Związanie, była prawie gotowa. Jeszcze tylko finał, który większość czytelników porównywała zwykle z orgazmem. Lektura każdej części to były nieskrępowane fantazje seksualne zakończone wielokrotnym orgazmem. Właśnie tak cykl wyznań określano na grupach fanowskich. Podobał jej się ten wspólny mianownik.